Oni, one nas tu na pewno, że tak powiem, wiedzą, że jesteśmy, ale czują się bezpiecznie.
Look at mine. Look at yours.
Their face is so dark.
A tu widzimy przez wodę przechodzące zwierzęta.
Oh, these are those fighting?
Wydobywają głos.
Cofa się, ale rogi ma.
No tak. Te rogi są niebezpieczne.
Jeden idzie wzdłuż rzeki.
Stop fighting, guys. It's only two parking levels.
Bullshit, no elevator for them. They're pissed, man.
Drugi dochodzi do niego. Od bardzo dużej odległości udało się sfilmować zwierzęta. Okolica jest piękna. Rzeka Bow. Hotel tam widać dalej. Banff. Ten słynny.
Six.
Ale te są najlepsze, te, że się udało tutaj zobaczyć te zwierzęta.
Idziesz na krzesełko? Zobacz, jaki
O.